Ktoś powiedział o Polakach, że to naród maryjny, że, że może nie taka kolejność, że my idziemy do Matki Bożej i zapominamy o Chrystusie, zapominamy o Bogu. Nieprawda. My do Boga, do Chrystusa idziemy przez nią. W tej parafii kult tak żywy Matki Bożej stał się w latach osiemdziesiątych, kiedy proboszczem został ksiądz Marczewski. Wspólnie razem z księdzem ówczesnym biskupem częstochowskim Stanisławem Nowakiem postanowili w tym kościele najpierw odnowić, ale jak się okazało ufundować nowy obraz Matki Bożej Łaskawej, który znajduje się w kaplicy bocznej, w kaplicy Matki Bożej. I od tej pory kościół parafialny w Osjakowie zyskał tytuł Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej. Oczywiście to jest wielkie zobowiązanie dla nas, dla wiernych, dla proboszcza, dla duchowieństwa tej parafii, tego kościoła, żeby ten kult był kultem żywym.
W anatomii czy w draperii robiłem jak obraz. Światło, cień. I dlatego ona jest żywa. Te doły, tu te ogniki, to wszystko poczaskane, bo nikt nie dba o to.
Tyle jesteś wart, co zrobiłeś dla drugiego człowieka i to jest moją, moją dewizą. Ten kościół robię już ponad trzeci rok, leci. Bawię się tym, cieszę się tym, bo to jest radość życia i powiadam, to co mogę, daję drugiemu człowiekowi. To robię dla społeczeństwa, bo niech zostanie. Temat mi jest bliski, fantastyczny, jak się tak człowiek zagłębi, tym bardziej, że Kościół najwięcej ma osiągnięć w sztuce, no bo przecież cały renesans, galeria tych mistrzów wielkich, to piękna sprawa.
Ja jestem szczęśliwy z tego powodu, że najpiękniejszy obiekt, jaki mamy w naszej gminie, jest wreszcie zadbany. Przez ostatnie lata rzeczywiście tej pracy na tak dużą świątynię było zbyt mało. Zasługuje na wiele więcej. Teraz od sześciu lat, kiedy ksiądz proboszcz Marek Ptak przyszedł do nas, tak się razem z nim wspólnie zmobilizowaliśmy, ale on przede wszystkim pokazał się doskonałym gospodarzem tego obiektu i w zasadzie nie ma roku, żeby nie zostało dokonane jakieś dzieło, albo poprawa, albo rekonstrukcja.
Prace rozpoczęły się w zasadzie od wymiany tynku w wielu miejscach. To był pierwszy rok pracy, następne dwa lata pracy, to co widzimy w nawie głównej i w nawach bocznych, to jest praca malowania ornamentami. Przepiękne ornamenty, które są dziełem pana Henryka Krzemińskiego, obecnego tutaj wśród nas, ale też i mieszkającego tutaj artysty. Odnowione stacje Drogi Krzyżowej to jest też dzieło pana Henryka Krzemińskiego, który postanowił odnowić stacje, które były no niestety zdewastowane i zniszczone. Ostatnim dziełem to jest dzieło konserwacji i restauracji polichromii w prezbiterium. Kościół nabrał naprawdę przepięknego wyglądu. Nie ma osoby, która by się nim obecnie nie zachwycała i myślę, że, że mamy czym się pochwalić, ja mam się czym pochwalić, że, że faktycznie dbałość o, o tę świątynię jest przypomnieniem, że świątynia jest domem Boga. Kościół w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku stał się więzieniem dla Żydów. Okolice Wielunia, w tym sam Osjaków, jest miejscowością, gdzie przebywa i mieszka bardzo wielu Żydów. Oni byli tutaj zganiani do tego miejsca, nie byli wypuszczani. Miejscowa ludność poprzez wybite okna w kościele podawała im jedzenie. Oni tutaj załatwiali wszystko. A więc możemy sobie wyobrazić, czym stał się ten kościół.
Później z tego kościoła zrobiono też magazyn. Oczywiście wszystko to za sprawą Niemców. Później też był kościół przeznaczony jako taka kwatera dla robotników, którzy budowali okopy. A więc do marca tysiąc czterysta czterdziestego piątego roku ten kościół był wyłączony z liturgii.
Około czterdzieści lat tylko kościoły maluję. Robiłem też takie reklamy świeckie, plastyczne historie. Pracowałem w filmie polskim, też tam przy scenografii. Natomiast w kościele w samych Stanach Zjednoczonych trzydzieści sześć lat, tylko kościoły, w tym dwie katedry. To jest mój kościół, ja tutaj jestem od dziecka, w prezbiterium za ołtarzem. Te freski, które odnowiłem, to pamiętam to jako ministrant, bo tam się wkoło przechodzi za ołtarzem i te freski właśnie były. Dużo pracy jeszcze jest, także tutaj ja tak liczę na pięć lat. Bo to nie jest skończone, tego nie można liczyć już jako finał tej pracy. To, co zamierzam tutaj zrobić jeszcze, to tu jeszcze będzie ładniej. Tygodnik Niedziela jest mi bardzo bliski i z żoną kupujemy go co niedzielę. Za granicą też kupowałem niedzielę, bo też tam dociera. To jest u nas taki sztandarowy tygodnik. Jak czasami brakło, no to ksiądz zawsze tam dwa egzemplarze miał zarezerwowane, to zawsze jeden był dla mnie. Ja tam nie spotkałem artykułu, który by się mijał z prawdą. Od pierwszej kartki do ostatniej musi być wszystko <laughs> wyczytane, bo są ciekawe artykuły. I polecałbym ludziom, którym zależy na, na prawdzie, właśnie tą gazetę kupować.
Serdecznie zapraszam i zachęcam do odwiedzenia naszej świątyni, która w tej chwili jest świątynią przepiękną i znajduje się na dobrym szlaku, bo znajduje się na szlaku bursztynowym, znajduje się w Łuku Warty, a więc miejsca tutaj bardzo atrakcyjne. A więc warto to być dla odpoczynku, ale warto też być po to, by spotkać się z Bogiem także w naszej świątyni przez osobę Matki Bożej Łaskawej.